Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj materiał na temat wielkiej przebudowy centrum Warszawy. Niedawno na kanale pojawił się materiał na temat zasypania tunelu dla kierowców na ulicy Złotej. Jednak zmian będzie znacznie więcej. Centrum Warszawy stanie się bardziej zielone i przyjazne pieszym oraz rowerzystom. Przyglądając się planom, można stwierdzić, że zakładają one ograniczenie ruchu samochodowego w centrum miasta. Jednak najbardziej widoczną zmianę będzie stanowiła zieleń, która ma zastąpić betonozę, tak dzisiaj szeroko występującą w centrum stolicy. Więcej w dalszej części materiału. Jeżeli film Ci się spodoba, to zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji kanału. Z góry dziękuję. Źródłem do materiału jest artykuł na portalu muratorplus.pl pod tytułem Plac Centralny, muzea, likwidacja ronda i inne planowane zmiany w okolicach Pałacu Kultury i Nauki. Co czeka Centrum Warszawy? Autorstwa pana Przemysława Zańko-Gulczyńskiego. W Warszawie jest wiele zielonych terenów, parków, skwerów, a nawet lasów, jak na przykład Las Młociński czy Las na Kabatach. W centrum Warszawy też nie brakuje parków, a jest to m.in. Ogród Saski, czy w niedalekiej odległości Pole Mokotowskie czy Łazienki Królewskie. Jednak zwiększenie zieleni w centrum Warszawy nie będzie polegać na budowie nowych parków, a na transformacji ulic, aby wokół nich znajdowało się więcej krzewów, trawników oraz drzew. W lato przechadzając się przy takich ulicach jak Marszałkowska, Chmielna czy wokół Pałacu Kultury jest trudno wytrzymać. Głównie dlatego, że jest mało przy nich drzew, które mogłyby dać cień i nieco ulżyć spacerowiczom. Jednak wkrótce może się to zmienić z powodu wielkiej modernizacji centrum Warszawy. Na niektórych ulicach już rozpoczęły się prace, lecz są one jedynie wierzchołkiem góry lodowej. Warszawa zaczęła zmianę od modernizacji placu wokół Pałacu Kultury i Nauki, a właściwie od przebudowy placu Defilad, który ma zostać bardziej przyjaznym i zielonym miejscem dla mieszkańców i turystów w Warszawie. Jak podaje portal muratorplus.pl, na fragmencie placu Defilad w Warszawie powstaje obecnie plac centralny. Miejsce zaniedbanego morza betonu i asfaltu zajmie nowy, zielony plac pełen drzew, krzewów i bylin. Znajdzie się tu także nieduża sadzawka, a nawierzchnia odzwierciedli układ przedwojennej zabudowy w tym miejscu. Nowy plac ma być gotowy w pierwszej połowie 2024 roku, choć prawdopodobnie jest opóźnienie wynoszące około pół roku.
Kompleksowy materiał o Zielonym Placu Centralnym znajdziecie Państwo na kanale. W tym temacie warto dodać, że ta część wokół Pałacu Kultury była najbardziej pozbawioną zieleni strefą w centrum Warszawy i rewelacyjnie, że wreszcie się to zmieni. Przy Pałacu Kultury i Nauki powstało również Muzeum Sztuki Nowoczesnej, które budzi lekkie kontrowersje z powodu swojej konstrukcji. Od strony ulicy Świętokrzyskiej zasłania widok na Pałac Kultury i Nauki oraz panoramę na warszawskie wieżowce, a zewnętrznie według warszawiaków prześmiewczo przypomina biały kwadratowy klocek. Jednak zmiany na placu Defilad nie dosięgną jego południowej części. Jak podaje portal muratorplus.pl, południowa część placu Defilad od wielu lat służy jako parking. Trudno uznać, że jest to dobre wykorzystanie działki w tak prestiżowej lokalizacji. Dlatego też na przestrzeni lat pojawiały się liczne pomysły na zabudowę w tym miejscu. Aktualnie plan miejscowy dopuszcza postawienie w tym miejscu dwóch budynków symetrycznych do Muzeum Sztuki Nowoczesnej i Teatru TR. Tworzyłyby one drugą południową pierzeję nowego placu centralnego. Ale wszystko wskazuje na to, że jeszcze długo nie powstaną. Na razie ani miasto, ani prywatni deweloperzy nie planują żadnych inwestycji w miejscu parkingu. Jeżeli chodzi o bliskie tereny wokół Pałacu Kultury, to wiele osób sądziło, że zmiany będą czekać tak zwaną patelnię, czyli plac przed wejściem do metra Centrum. Plac powstał w 1998 roku i miało to być rozwiązanie tymczasowe. Jednak funkcjonuje już ponad 25 lat i nie widać perspektywy na szybkie zmiany. Jak informuje portal muratorplus.pl, zmiany są tu planowane dopiero po remoncie linii średnicowej, który to remont według aktualnych zapowiedzi ma zakończyć się do 2030 roku. Warto dodać, że w ramach tego remontu pod patelnią ma powstać podziemny łącznik między metrem Centrum a stacją PKP Warszawa Śródmieście. Jak się okazuje, nie będzie najprawdopodobniej zmian w pobliżu dworca centralnego. Cytując za portalem muratorplus.pl, plan miejscowy dopuszcza w rejonie dworca Warszawa Śródmieście zabudowę. Teoretycznie można tu zbudować kilka budynków o zróżnicowanej wysokości. Wyższe bliżej pałacu, a niższe bliżej Alei Jerozolimskich. Jednak w 2021 roku dworzec Śródmieście stał się zabytkiem, co oznacza, że nie można już wyburzyć znajdujących się w miejscu przyszłej zabudowy dwóch pawilonów wejściowych z lat 50.
Konieczna jest zatem korekta planu miejscowego. Przebudowane zostaną za to Aleje Jerozolimskie. Mają zyskać zupełnie inną formę niż dziś. Pojawią się drogi dla rowerów i nowa zieleń, a samochody będą mieć do dyspozycji mniej pasów. Jak podaje Warszawski Urząd Miasta, jezdnia po remoncie będzie miała po dwa pasy ruchu w każdym kierunku, z czego jeden po stronie alej zostanie przeznaczony dla autobusów i taksówek. Powstaną zatoki postojowe do parkowania równoległego. Po obu stronach ulicy zbudujemy drogi dla rowerów. Metamorfozę przejdzie również Park Świętokrzyski. Jak informuje portal muratorplus.pl, Park Świętokrzyski to jeden z nielicznych, tak dużych terenów zielonych w ścisłym centrum Warszawy. Choć powstał w 1955 roku, część drzew ma tu ponad 100 lat, gdyż po wojnie posadzono tu m.in. 40-letnie lipy z przedmieść stolicy. Obecnie trwają przygotowania do ogłoszenia konkursu na zmiany we wschodniej części parku. Szczegóły nie są jeszcze znane, ale zapowiedziano zwiększenie powierzchni terenów zielonych. Zmiany będą także w obrębie Ronda Dmowskiego. Jak czytamy w źródle, okolice Ronda Dmowskiego na skrzyżowaniu ulicy Marszałkowskiej i Alei Jerozolimskich już się w ostatnich latach zmieniły. Pojawiło się dużo nowej zieleni, ścieżki rowerowe oraz wyremontowane chodniki, a także nowe naziemne przejście dla pieszych. Na tym jednak nie koniec, gdyż docelowo Rondo Dmowskiego zniknie, zmieniając się w zwykłe skrzyżowanie. W ramach remontu tunelu średnicowego zniknie także przejście podziemne pod rondem. Pod niektórymi ulicami powstaną następnie nowe przejścia podziemne, m.in. prowadzące na patelnię, ale nie będzie już można obejść pod ziemią całego skrzyżowania jak obecnie. W zamian zbudowane zostaną naziemne przejścia dla pieszych przy samym skrzyżowaniu alej i ulicy Marszałkowskiej. W dzisiejszym materiale przedstawiłem Państwu wizję zmian w najściślejszym centrum Warszawy, czyli na terenach wokół Pałacu Kultury i Nauki. Lecz pragnę odesłać Państwa do innych materiałów, które znajdziecie na kanale, na przykład o renowacji ulicy Grzybowskiej czy ulicy Chmielnej, które też są w centrum Warszawy, lecz trochę dalej od Pałacu Kultury. Jestem ciekawy, co sądzicie o tych zmianach. Myślę, że szczególnie kierowcy mogą być w przyszłości niezadowoleni. Jestem ciekawy Waszej opinii. Bardzo proszę o zostawienie jej w komentarzu. Na teraz się żegnam, wkrótce kolejne materiały. Pozdrawiam i do usłyszenia.